Twoja matka jest morderczynią. Co za niedorzeczność. To prawda. Minister Mahamanga zatruła szafran przeznaczony dla królowej Rukai. Morderca musi stanąć przed moim obliczem. Zrozumiałem, że ktoś bardzo mi bliski był zdolny do wielkiej niegodziwości. Winną jesteś ty. Zanim zetnę ci głowę, chcę wiedzieć, dlaczego przebrałaś się za moją opiekunkę. Dlaczego zabiłaś moje dziecko? Milcz. Twoi żołnierze spalili mój dom. Moi synowie zginęli w płomieniach. Tamten pożar już wprawdzie wygasł, ale nie ten, który płonie mi w sercu. Przybyłam tu dokonać zemsty. Czekałam, aż jedna z twych żon zajdzie w ciążę. Chciałam, żebyś poczuł ten sam ból, jaki czułam ja.